Cześć kochani, zapraszam Was na zakupy, głównie żywnościowe. W ekologicznym dokupiłam sobie przyprawy, ja właśnie używam z tej Dary Natury. Tutaj mam paprykę słodką, cząber pierwszy raz kupiłam, nie wiem, wypróbuję. Paprykę ostrą i bazylię. One nie są drogie, około 2,50 kosztują. Zazwyczaj kupuję ten syrop z Vitapolu, tym razem się skusiłam na polską różę. Tutaj mamy syrop żurawinowy, bo wyczytałam, że jest żurawina zdrowa, więc będę ją przemycać w postaci syropu. I tutaj w składzie jest sok z żurawiny 53% i cukier. Kosztował 20 zł 79 groszy. Trochę drogo, ale nawet jest dobry. Tutaj mamy bułkę tartą bio 3,30, 250 gram. Ja mało używam bułki tartej, tylko jak robię w sumie kotlety sojowe, więc mi taka paczka wystarczy na długo. Kolejne to tutaj słodycze. Takie ciastka z firmy Ania, crunchy, ryżowe, bardzo dobre, bardzo fajny mają skład, więc skusiłam się na taki baton orkiszowy, więc zobaczymy, 2,50. Trochę drogie są te słodycze, ale naprawdę mają fajny skład, a raz na jakiś czas można sobie pozwolić na droższe. Tutaj mam soczewicę czerwoną, już wczoraj robiłam zupę właśnie z soczewicy. Polecam Wam, znalazłam przepis w magazynie Vege, więc jak jesteście zainteresowani, mogę Wam napisać. Do tego potrzebujemy marchewkę, pomidory i cebulę, wszystko miksujemy. Bardzo fajna zupa. Tutaj fasola biała, ja kupuję taką drobną, będę potrzebować ją, jak będę robić fasolówkę. 5,55, a soczewica kosztowała 6,30. Tutaj mamy len mielony. Ja dodaję len do jogurtu, właśnie do jakichś koktajli, do płatków, to mi się przydaje. W Rossmannie, jeżeli jesteście zainteresowani, wyprzedawany jest ten cukier surowy trzcinowy, 5 zł za pół kilograma, więc może jeszcze u Was jest. Tutaj masło orzechowe, w promocji kosztuje 7 zł, jest naprawdę dobre, z kawałkami orzechów. Ja masło orzechowe potrzebuję do koktajlu, który właśnie przepis podpatrzyłam u Susz. Daję napój sojowy naturalny, masło orzechowe, banan, miód i kakao. Trochę zmodyfikowałam, daję kakao. Naprawdę mi smakuje. Daję jeszcze do muffinków orzechowych.
Zobaczcie jeszcze może w waszych Lidlach, bo kiedyś były produkty, pojawiły się z tej serii Biotrend. Ja nakupiłam dosyć dużo rzeczy i właśnie teraz wyprzedają, w niektórych Lidlach jeszcze są, zwłaszcza te biomusli crunchy z amarantusem i czekoladą, naprawdę pyszne. Jem z jogurtem, uwielbiam je, dlatego zrobiłam sobie dość spory zapas ich. Tutaj mamy herbatę były, makarony, więc w bardzo fajnych cenach. Jeżeli może rozejrzycie się, może coś jeszcze u Was zostało. Tutaj chciałabym Wam polecić taką smakowitą pajdę. To jest 100% smalczyk roślinny z cebulką i jabłkiem, naprawdę smaczny. 3,50 do dostania już naprawdę w większości sklepów. Ma bardzo fajny skład. Już zaraz Wam przeczytam. Tutaj są oleje i tłuszcze roślinne, słonecznikowy, palmowy, rzepakowy, kokosowy, prażona cebulka, sól, suszone jabłka, aromaty. Naprawdę fajny. Więc jak ktoś przepada za smalcem, ale nie chce zwierzęcego, więc tutaj mamy wersję roślinną. Też lubię kupować z Netto, tutaj są pasta sojowa a la paprykarz, najbardziej mi smakuje, 2 zł, polecam. Już truskawki się pojawiły i już u mnie są za 6 zł, kupiłam pół kilograma. I teraz tutaj świeża oferta w Intermarché. Pojawiły się fajne produkty ekologiczne, środki czystości, także kosmetyki. I naprawdę się opłacają. Tutaj mamy, ja kupiłam sobie chusteczki higieniczne, kosztują 4 zł. Patyczki do uszu. Ja używam właśnie do poprawek w makijażu i tutaj się opłaca, bo mamy 200 sztuk, 3 zł. I one są z bawełny pochodzącej z uprawy biologicznej, więc się opłaca za 3 zł. I tutaj mam szampon, kupiłam go za 9 zł. Płyn do mycia podłóg 6 zł i naprawdę się opłaca, zwłaszcza kupić sobie płyn do mycia naczyń, bo mamy 750 ml za 5 zł, więc polecam. Wszystkie mają certyfikat, ekolabel, więc tam jeszcze dużo produktów jest do dostania. Natomiast nie wszystko potrzebowałam, dlatego że tutaj też zwróćcie uwagę, w Rossmannie jest ta seria Domol ekologiczna i też już mam te produkty, więc nie za dużo potrzebowałam, ale w Rossmannie płyn do mycia naczyń ekologiczny jest droższy, a tutaj, bo tam jest mniejsza chyba pojemność, a tu mamy aż 750 ml, więc ten się bardziej opłacał. I właśnie w Rossmannie można kupić do łazienki, tutaj mam do mycia szyb, także pojawił się proszek do prania. A natomiast w Intermarché są te kapsułki do prania i płyn do prania. A jeżeli chcecie, wolicie proszek, to w Rossmannie. I też można dostać kostki do zmywarki. I tutaj jest taka kostka, spróbowałam, kupiłam na wypróbowanie do WC, która właśnie fajnie myje, też polecam. Więc rozejrzyjcie się, naprawdę fajne można dostać środki czystości. No i zobaczcie, tutaj Sprawdzić zakupy moje <laughs> przyszła. Dobra, no to dziękuję bardzo Wam za uwagę. Pozdrawiam Was. Pa, pa!